Towarzysze, dzisiaj partia zdecydowała, żeby dać wam, ludu, proletariat, swoje własne samochody personalne. Abyście mogli lepiej zapierdalać do pracy. Dobra. Fabryka samochodów. Kosmos. Kup wszystkie wymagane materiały. Ok, niewielkie ilości każdego materiału automatycznie będziemy kupować. Jak zbudujemy to. Hmm, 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 hmm. Ok, co mamy kupić? Um, tak, minimalnie. Po dwie. Okay. Stali dosyć dużo. I fajnie, dobra robota. Co teraz? Chcemy kupić plany i licencje, żeby wyprodukować samochód. Musimy mieć oczywiście masę pracowników, masę surowców, ale trzeba też mieć licencję kupić od kogoś. Będziemy robili trabanty! Hurra! Możemy też zmienić. Tak jest, możemy zmienić, moi drodzy. Prawie jak w kapitalizmie zgniłym. Kolory samochodów, jakie chcemy. Żółty niech będzie. Wybierz plan produkcji. No, chciałem zmienić. Okej, dobra. Um, I to by było na tyle. Chcemy teraz zbudować mieszkania, żeby pracownicy mieli gdzie tutaj mieszkać blisko. Bez mieszkańców. Okej, dobra. A zakneblowałem tutaj, przepraszam. Zaproś wykształconych imigrantów. Okej. Dobra robota, towarzyszu. Okej. Zbuduj motozbyt. To jest samochodowy dealer, tak? <laughs> Mówimy po naszemu. A kup ciężarówkę z otwartą skrzynią. Fajnie.
Ustaw załadunek samochodów. A, przewozimy samochody stąd do dealera samochodowego, do sprzedawcy samochodowego. To było tyle. I możemy je opuścić. Czy oni już to produkują? A, czekaj, jestem na razie zero ukończonych pojazdów. Wszystko mają i wszystko produkują. Czy mają ludzi, którzy tu przyszli? Nie ma jeszcze pracowników. Dlaczego oni tu jeszcze nie przyszli? Teraz doszli. Okej, tak, doszli. Mamy paru pracowników. Zaczynamy pracować nad samochodami, towarzysze. Okej, co chcesz, żebyśmy tutaj produkowali? Parking, okej. Średni parking. Dobra, niech będzie, fajnie. Towarzysze, mamy parking na samochody. I będziemy mieli następny parking na samochody. Mamy już sporo, prawie stu pracowników. I zapierdzielamy robić samochody. Jak teraz zbudujemy samochód, to ciężarówka wyjedzie i ten samochód da... Właśnie tu widzimy to. Chcę to pokazać. Ciężarówka z Trabantem jedzie teraz do tam, gdzie sprzedają samochody. Pff, tak jest. A zrób następny średni parking. Jak widzimy, trzeba masę mieć parkingów. Co tutaj chcemy? Następny średni <laughs> parking. Tak, jak damy samochody, to jest y, ciężko w tej grze. I następny średni parking tutaj dla tych ludzi, ok. Gdzie go chcesz? Tutaj, fajnie. Więc jak mamy samochody personalne, tutaj będą korki a korki. I mam telefon. Do zobaczenia wszystkim. Koniec samouczka.